Witamy. Jesteśmy uczniami klasy 8F Zespołu Edukacyjnego nr 9 w Zielonej Górze. Ja jestem Hubert.
Ja jestem Mikołaj.
A ja jestem Patryk. Mówi się o nas jako o pokoleniu pochylonych głów.
My się z tym nie zgadzamy, dlatego wymyśliliśmy anielską piwnicę.
Miejsce spotkań wielu ludzi w różnym wieku. Będziemy uczyć się szyć, pracować z gliną, rzeźbić w drewnie, ale również będziemy uczyć seniorów pracować z komputerem.
Chcielibyśmy, aby naszym projektem zainteresował się ktoś z dorosłych.
Pojedynczo umiemy dużo, razem możemy wiele.
Uczniowie naszej szkoły angażują się w różne projekty. To bardzo cieszy rodziców. Projekt budżetu obywatelskiego to duże przedsięwzięcie. Bardzo się cieszę, że chłopcy widzą ważne dla nich problemy, uczą się przedsiębiorczości, pokazują swoją kreatywność. Projekt Anielska Piwnica to miejsce spotkań wielu osób, wymiana doświadczeń, budowanie relacji i dobra zabawa.
Niedawno dowiedziałam się, że praca naszych uczniów została wyróżniona w konkursie organizowanym przez Ministerstwo Finansów Finansoaktywni. Trzej chłopcy opracowali projekt, który nazwali Anielska Piwnica. Znalazł się on wśród 10 najlepszych w kraju. To ogromny sukces, ale przede wszystkim wielka korzyść dla tych uczniów, gdyż opracowanie takich projektów wpływa na rozwój różnych umiejętności społecznych i obywatelskich. Budzi też ich kreatywność. Osoby, które w tym wieku, co prawda jeszcze pod opieką nauczyciela, ale potrafią stworzyć tak świetny projekt, będą w przyszłości tworzyć inne projekty obywatelskie i które będą z korzyścią wpływały na społeczności, w których żyją. Nie będą to już tak małe społeczności, ale społeczności lokalne. Jestem z tego powodu bardzo dumna. Serdecznie gratuluję nauczycielce, uczniom oraz życzę przede wszystkim sukcesów w podejmowaniu właśnie podobnych obywatelskich inicjatyw.